Michał, zacznę od tego, że no, dla ciebie wyjazd na mecz do Gliwic to pewnie szczególne przeżycie dla byłego piłkarza mistrza Polski i mistrza Polski, bo przecież tytuł zdobyty z tą drużyną.
No tak, jako na pewno to będzie coś specjalnego, ale no, nam właśnie, my potrzebujemy teraz wygrywać gdziekolwiek, także musimy wszystko dać straną, nie? Wszystko musi iść straną i na, na pewno jak jesteście na boisku, to o wszystkim zapominacie. Na pewno jak tam przyjadę, to na pewno będę coś czuć, bo spędziłem tam fajne dwa i pół lata i ten ostatni rok był specjalny, nie? I na pewno jakiś sentyment będę, ale to jest piłka i teraz jestem piłkarzem Korony Kielce i zrobię wszystko, żeby jakieś punkty stamtąd przywieźć.
No właśnie, biorąc pod uwagę waszą sytuację w tabeli i grę w ostatnich spotkaniach, to raczej wszyscy zastanawiają się, ile bramek stracicie w Gliwicach i jak wysoko Piast wygra z wami.
No tak nie będziemy <laughs> gadać, że Piast na pewno w tym meczu jest faworytem, to nie będziemy ukrywać, ale my musimy zrobić wszystko, żebyśmy i na, przynajmniej jakiś punkt przy, przy, przywozili stamtąd.
Co trzeba zrobić, żeby ta gra wasza wyglądała lepiej? Ona w ostatnich meczach do straty pierwszej bramki wygląda jeszcze całkiem, całkiem, później nagle sypie się wszystko. Taktyka.
Nie wiem, ja myślę, że teraz jest to wszystko o głowie, bo myślę, że w tym momencie jak się traci bramka, to dużo pewności siebie pada i nie ryzykujemy, ale myślę, że teraz już jesteśmy w takiej sytuacji, że musimy ryzykować, bo gorzej być nie może i, i jeżeli nie będziemy grać odważnie, to te bramki strzelać nie będziemy. No. Jeżeli dobrze się bramka traci, to musimy spróbować ryzykownie iść do przodu i te bramki strzelić, a nie, nie. Mi się wydaje, że jesteśmy tacy bojaźni po tej, po tej straconej bramce zawsze i, i powodują z tego blondy, łatwe blondy i, i to na pewno nie nakręca drużynę.
Szykuje się, Michał, twój powrót do podstawowego składu, no bo w ostatnich meczach gra Michał Żyro, ale no nie ma goli, to, to, to zawsze gdzieś tam zmiana napastnika wchodzi w grę.
Nie wiadomo, to jest, myślę, że to jest kwestia na trenera. Ja teraz czekam na szansę, trener tak zdecydował. Ja jestem piłkarzem, ja to szanuję, te, te, te decyzje, ale jestem cały czas przygotowany na sto procent, jestem zdrowy, tak. Czekam, teraz jest to kwestia dla trenerów.
Czyli mówiąc wprost, trzeba grać bardziej ofensywnie po prostu, żeby, żeby tę sytuację sobie kreować, no bo gra w defensywie tego skutku pozytywnego nie przynosi.
Ja myślę, ale to, to że też i teraz jak grał trzeba Michał Żyro, też, też to nie jest łatwe, bo jak patrząc na to, on też nie dostał się do okazji tam, to nie jest tylko o tym napastniku, ale o tym, jeżeli do niego w ogóle ta, ta piłka dojdzie, nie? Bo mi się wydaje, że tego ostatniego podania lub takie finalizacja tego nam najwięcej brakuje w tym sezonie i, i myślę, że też teraz tak to nie była kwestia Michała Żyro, że, żeby grał źle, dobrze, on pracował dla drużyny, ale nieefektownie, bo nie strzelamy bramki. Na pewno wszystkie interesują bramki i punkty i tych nie mamy na razie.
A jak oceniasz Piasta w tym sezonie?
No początek wyszli trochę słabiej, bo mieli i te puchary, jakieś, ale podniosli się i grał klasyczną piłkę, jaką graliśmy rok temu. Strzelał zawsze pierwsze Spróbował strzelić pierwszą bramkę i jak strzelił pierwszą bramkę, to, to myślę, że Piast tych meczów potem nie przegrywa. No.
Trzynasta kolejka Ekstraklasy, Michale. No oby nie okazała się pechowa dla was, bo tego pecha i tych porażek już chyba dużo. Natomiast z drugiej strony jedziecie do mistrza Polski, do Gliwic, no i też trzeba być chyba wyjątkowym optymistą, żeby liczyć na to, że tam się coś uda zrobić.
No te porażki troszeczkę za dużo w tym sezonie. To pan ma rację. I e, teraz e, już nie jest ważne, czy jademy do Warszawy, czy do Białegostoku, czy gdzieś u siebie gramy z, nie wiem, z, z jaką drużyną, bo my potrzebujemy te punkty i obojętnie gdzie jademy, musimy najpierw walczyć dla tego klubu, żeby osiągnąć no, najwięcej punktów jak, jak idzie.
Ty jesteś już w pełni formy?
Jeszcze dwa dni mamy do meczu. Jak się nic nie wydarzy, to będę gotowy na sobotę.
Michale, jaka atmosfera jest w szatni Korony Kielce?
Dobra. Bo ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Pomimo tego, że ostatnie miejsce, że te porażki, jest okej.
E, wszyscy są troszeczkę taki, tacy rozczarowani, wiadomo, ale też no, wkurwioni, nie? Bo e, no, nie ma punkty, ostatnie miejsce i to jest po prostu, to jest, przepraszam, że tak powiem, ale chuj, nie? I y, wszyscy się, no ja się na przykład bardzo dobrze czuję tutaj w Kielcach, w klubie i ja chcę y, jeszcze dłużej tutaj y, zagrać w tym klubie, dlatego musimy dla ten klub, dla ten klub walczyć jeszcze raz. I obojętnie co się wydarzy, czy ktoś będzie obrażony, czy ktoś nie gra, to jest na, to, na tą chwilę nie jest ważne.
No chyba dla każdego sportowca być ostatnim w tabeli to, to taka ujma i, i trzeba zrobić wszystko, żeby, żeby wyjść z tego.
No tak, oczywiście. No. I wszyscy wiemy, my też pogadali y, y, w, w, z drużyną y, w szatni, że jest ciężko, jest, bo to też y, głowa też nie, jest y, jedna rzecz. I, no i też po prostu musimy w głowie to jakoś przełamać na meczu, na meczu, bo dobrze trenują chłopcy, drużyna dobrze trenuje, wszyscy, cały sztab daje wszystko ze sobie i na treningach e, wygląda to bardzo dobrze i wszyscy chcą i walczą, ale na meczu. To jest ważne, żeby na meczu przełożyć to na mecz, te dziewięćdziesiąt minut, raz w tygodniu i to jest nasz cel, żeby to właśnie tam na sto procent wyjść.
Czyli musicie grać odważniej, Michał, od początku wyjść jak, jak nie wiem, jak po swoje, jak w wielu meczach, w których się wam udawało grać, że wychodziliście, graliście wysokim pressingiem, atakowaliście, były te sytuacje i były gole, no bo grając tylko w obronie ciężko te sytuacje.
No tak, no yy, myślę, że tak, moje zdanie jest, że musimy od teraz już nie idzie inaczej iść do tego meczu, obyś to ten ostatni mecz był. I tak musimy zagrać każdy mecz. To jest ostatni mecz po prostu i tak musimy z tą, z tą e,
Z tą myślą.
Zaangażowaniem, walą.
myślą musimy na ten mecz jechać.